Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Dzisiaj chciałem Wam pokazać inny battery pack czy powerbank, który mam od Samsung Polska do testów. W sumie głównie na I F A, ja go już go wyjmowałem, tak dalej używałem. Tak chciałem Wam pokazać, jak jest zapakowany. I wygląda w ten sposób. No tak designem nawiązuje do Note'a trzy oczywiście, nawiązuje również do serii na przykład Tabów czwórek czy Note'ów Pro. No wiadomo, taka skórzana z jednej i z drugiej strony, czy tam pseudo skórzana właśnie, taki materiał. I generalnie tak, to nie jest ten taki największy killer, jeśli chodzi o powerbanki od Samsunga, bo mamy przecież ten, ten dziewięć tysięcy miliamperogodzin. Tu mam sześć tysięcy miliamperogodzin i trochę mniej. No tutaj chyba trochę bardziej postawiono na design. I teraz tak, faktycznie problem był jakby trochę z ładowaniem tego, bo znaczy generalnie jak wygląda urządzenie. Urządzenie wygląda tak, że tu sobie wyjmujemy taki styczek i sobie możemy to po prostu podłączyć na kabelku. Wygodne, że po prostu nie musimy jakby mieć ze sobą kabelka i to jest o tyle bardzo fajne rozwiązanie. O tyle, gdzie już ładujemy no, normalną ładowarką, mamy mikro U S B dwa zero. Tutaj mamy jakby kontrolkę do podświetlenia, czy, czy to urządzenie jest w ogóle załadowane, czy też nie. I mam diodę również równoko-, różnokolorową. Ale to, co jest najważniejsze, mamy sześć tysięcy miliamperogodzin i, i faktycznie naładuje się to ponad no, prawie trzy godziny. Nie wiem dlaczego tak długo, myślałem, że, że będzie się to jakby szybciej ładowało. Tam prawie trzy godziny, no, powiedzmy bez paru minut dosłownie. I ładowałem to przez zwykłą ładowarkę chyba od S pięć. Od S pięć, tak. I faktycznie wydaje mi się, że trochę długo, ale z drugiej strony chyba to, co najważniejsze jest, to fakt, na ile pozwala to urządzenie, bo to na pewno Was najbardziej interesuje. Więc tak, udało mi się naładować całą S pięć tym i mniej więcej gdzieś tam koło połowy S pięć następnego dnia. Czyli tak gdzieś wydajność koło powiedzmy no do pięciu tysięcy, tak? Gdzieś ten tysiąc miliamperogodzin gdzieś tam ucieka i to było w przeciągu chyba dwóch, trzech dni, więc no ja jestem zadowolony, no bo właściwie jeżeli urządzenie jest w stanie mi naładować od zera telefon do maksimum, no to jest dla mnie już duży plus pod tym względem, że Mamy jakby dwa cykle w ciągu dnia, jeśli chodzi o telefon, i wtedy już telefon na pewno wytrzyma dwa cykle, no bo powiedzmy osiem godzin na, na ekranie to już naprawdę wystarczająca ilość. I tak, znaczy ja nie wiem dokładnie, jaka jest cena tego, bo już przyznam szczerze, że nie sprawdzałem, ale faktycznie to, co jest świetnym rozwiązaniem, to jest właśnie to, że nie musimy mieć tego kabla ze sobą, bawić się, czy mamy, czy nie mamy, czy pamiętamy o nim, czy też nie. To jest naprawdę świetne rozwiązanie i myślę, że powinno być stosowane w większej ilości powerbanków, więc to jak najbardziej ok. No nie wiem, możliwe, że, że też jakby na razie miałem dwa takie cykle ładowania tego powerbanka, więc zobaczymy też, jak to będzie no, na, na I F ie, jak to się będzie sprawowało. Może troszkę więcej podładuję telefon, jeżeli będę jakby jeden po drugim ładował, znaczy cykle będą od razu jeden po drugim, na przykład dwa telefony czy aparat. Zobaczymy, wszystko jest na mikro U S B oczywiście, więc no póki co jestem zadowolony, zobaczymy, polecam takie rozwiązania, chociaż szczerze powiedziawszy na tyle co zauważyłem, że jednak nawet osoby, które gdzieś tam, no powiedzmy sobie szczerze, nie są jakoś tam bardzo związane z Samsungiem, czy tam nie wiem, no nie mają nawet urządzeń Samsunga, bardzo polecają ten powerbank dziewięć tysięcy miliamperogodzin ze względu właśnie na jego sprawność i tak dalej. Wymiary, które są mniejsze od tego, on jest troszeczkę grubszy, ale jakby taki bardziej jest w kwadracie, więc trochę wygodniej. No zobaczymy, jak ten będzie się sprawował. On w sumie jest taki nawet, powiedzmy, nawet do marynarki można go spokojnie wrzucić. No i poza tym ładnie wygląda i to na pewno plus, przez to, że jest cieńszy też, że tak powiem, jest trochę bardziej poręczny. No zobaczymy, jak to będzie się sprawowało. Jeżeli macie jakieś pytania, no to dajcie znać. Takie rozwiązanie jest całkiem ok i myślę, że, że właśnie to jest jakby tutaj najważniejsze w, w tym powerbanku, że to rzeczywiście się przydaje, nie potrzebujemy pamiętać o dodatkowym kablu, który gdzieś tam możemy zawsze zapomnieć. Dobra, dzięki bardzo, trzymajcie się. No i dajcie znać, jakich wy używacie powerbanków. Trzymajcie się, cześć.